Nie chcę nic mówić, ale niektórzy tutaj nie chcą trzymać dystansu i powinni to robić, ponieważ jak wiemy, jesteśmy cały czas podczas... A dobra, już posłuchaliście się, proszę po kolei. A więc oficjalnie rozpoczynamy coś, co prawdopodobnie dla mojego komputera będzie okropne, a dla was będzie fajne do oglądania. Mam w tym momencie w ręce sto przyjaznych botów, znaczy sto. Nie wiem, czemu gra policzyła osiemdziesiąt cztery. Czego to jest osiemdziesiąt cztery? Aha, to nie jest sto. Chwila, what? Czemu to nie jest sto? Czyli najwyraźniej jedno z tych, czyli najwyraźniej jedna grupka z tego, co pozbierałem, nie była pełna. Na szczęście mam tutaj resztę. Teraz mam sto. To jest sto przyjaznych botów. Co zamierzam z nimi zrobić? Zamierzam je wrzucić do tego skarbca na władzach. Władze są zniszczone. Pomagał mi w nich trochę Baker, ale poszedł spać. Jest dwudziesta druga dwadzieścia pięć. I teraz do tego skarbca wrzucę wszystkie boty. Wiadomo, że one stąd wybiegną. Wiadomo, że zaraz tych botów tutaj nie będzie, ale postaram się, żeby jak najwięcej botów tutaj zostało. Żeby to osiągnąć, na pewno po pierwsze postawię tutaj takie schodki, takie ścianki po bokach. Daszku już nie mogę. I na razie to myślę wystarczy. To jest taka basic bardzo ochrona przed tym, żeby nie mogły stąd na początku uciec, bo pewnie będą chciały, żeby zdobyć jakąś broń. Dobrze, w takim razie zaczynajmy. Jeszcze zniszczę to, żeby się tutaj na pewno zmieściły. Wyczyścimy tutaj troszkę pajęczyny i na koniec policzę, ile jest tutaj botów. Znaczy policzę. Włączę powtórkę i postaram się policzyć, ale jeżeli nie uda mi się, to będziemy się sugerować numerkami botów, bo tych botów już troszkę spawnowałem, więc zobaczymy. Już się bałem, że on już niszczy barykadę. Dobra, zaczynamy. Start. Ej, ja myślałem, że one będą chciały niszczyć barykadę, ale na razie ułożyły się w taką kolejkę i próbują biec, ale jakby nie mogą. Bardzo ciekawe, co się z nimi dzieje. Myślałem, że boty nie pozwolą sobie wejść na głowę, ale najwyraźniej pozwalają sobie i przez przypadek spawnowałem boty na dachu. Widzę, że gra mi blokuje po jakimś czasie, jak próbuję je spawnować. Robi taką jakby blokadę, może to jest takie ostrzeżenie, nie rób tego więcej, ale ja tego... Ała! O nie, to są dźwięki kroków, ale to jest głośne, o Boże. Teraz mamy problem, <laughs> nie mam jak przejść dalej, a troszkę już tutaj jest mało miejsca. Oprócz tego, że cały ekran mam zaspamiony powiadomieniami, ile jest tu botów. Trzeba było to robić z drugiej strony. Postaram się teraz tam przedostać. Mam nadzieję, że mi się uda. Utknąłem troszkę. Muszę teraz spamować spację, żeby móc się tam przedostać. No, sto botów w skarbcu zaczynają niszczyć skarbiec od środka. Możliwe, że im się uda. Nie wykluczam tej sytuacji. Takiej ilości botów może się udać nawet zniszczyć rzeczy niezniszczalne. Jak wiecie, spamuję tą spację jak tylko mogę, ale najgorsze było, jakbym wpadł teraz między te boty, bo pewnie już bym się nie wydostał. Jakby wszystkie teraz zaczęły iść w moją stronę, to ja bym ogłuchł. Ej, czy wy to słyszycie?
Ale to jest głośne. Ja próbuję stąd wyjść. Dalej, dalej. Ej, co jest? Ej, miga mi mapa. Dobra, yy... właśnie zepsułem Fortnite'a. Proszę dać mi przejść. Proszę dać mi przejść. Chcę rzucić ostatniego bota. To jest mniej więcej sto botów w skarbcu, które nie potrafią się z jakiegoś powodu stąd wydostać. Okej, w tym momencie mogę iść po kolejną... <laughs> Jak to świetnie wygląda. O cholera, nie, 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 nie. Bym zedytował tam na dole i by się wydostały, ale ich tu jest dużo. Ale ich tu jest dużo. Ja widzę, że są boty z numerkiem dwieście, czyli na mapie jest co najmniej dwieście botów, bo jeszcze tam dalej gdzieś spawnowałem je. Widzicie, kilka prawdopodobnie mogło wyjść też przez ścianę. Co one robią? A, tam jest jeden, a poza tym one sobie tutaj skaczą. Próbują się pewnie wydostać. Ciekawe, czy mogą zrobić emotkę. Chyba nie. Dobra, pójdziemy po jeszcze więcej botów. Zobaczymy, jak dużo da się ich, że tak powiem, zgromadzić. Najgorsze jest to, że muszę się od nich oddalić, a to może sprawić, że znikną. Dlatego potem zobaczymy powtórkę, a żeby była powtórka, to muszę zginąć, czyli poczekaj do samego końca. No i proszę, mamy już pięć granatów z przyjaznym botem. Tamty pomagał mi zbierać piekarzyk, więc z tymi będę miał dużo trudniej, ale mam nadzieję, że mi się uda. To są wrogie boty. Tych nie chcemy, bo będą zabijały i boty, i nas, a walkę robotów na którymś live już robiliśmy. Kto pamięta, tego bardzo szanuję, bo było to w poprzednim sezonie. Ej, miód... <laughs> Co to jest? Mimo tego, że się oddaliśmy z tamtego miejsca, to wygląda kolosalnie. Wiemy, że one stamtąd nie wyjdą, bo są zbyt głupie i nie pomyślałbym o tym, że one nie wyjdą. A teraz e, martwię się, że one mogły zniknąć. Czekajcie, podejdę do nich, bo jak zniknęły, to będzie mi bardzo przykro. Nie, są tam nadal, dobra. Przy botach spadły mi F P S-y, ale nie jakoś znacząco, bo mam najniższe ustawienia i jeszcze przełączyłem na chwilę nagrywanie na kartę graficzną, bo ona nie jest tu zbyt używana. To jest ta pętla, o której mówiłem w poprzednim odcinku. O, i znowu nie zadziałała, widzicie? To nie moja wina, to te boty są zepsute, no na pewno. Znaczy te roboty, a nie boty. Boty to co innego trochę. Dobrze, ze skrzynki padły mi, jest, przyjazne, Boże, bo tych przyjaznych praktycznie nie ma. Więcej jest wrogich. Tych wrogich jakbym miał pozbierać, to bym miał drugie tyle, co miałem w skarbcu. Dlatego muszę dbać, żeby mi żaden przyjazny przypadkowo jakoś nie zginął, bo tam jeszcze zostało, pamiętam, dziewięć. Tu mamy wrogie boty, tych nie chcemy, ktoś do mnie dzwoni, czekajcie. Mam jedzenie, widzowie, także patrzcie, tak mało brakowało. Czyli teraz widzimy się za jakiś czas, ja zjem i w tym czasie będę szukał botów. W międzyczasie wy możecie zostawić suba, także widzimy się za chwilę.
Ej, bo ja troszkę za daleko poszedłem, bo jakby tu są władze, jestem na zalewie, Stark Industries jest dosyć blisko, na Stark Industries też są roboty, <laughs> ale tu, tu jest ich tak dużo. Dobrze, na mapie jest ich co najmniej dwieście, to już wiemy. Gorzej, że wszędzie są granaty z wrogim botem, a my potrzebujemy z przyjaznym. Bo jakbym tam teraz rzucił wrogie boty, to wystarczyłaby dosłownie milisekunda już i by ich nie było. Potem dowiemy się, że wywaliłem serwery i że to przeze mnie kilka dni nie były dostępne. Dobra, nie ma tu botów, jeszcze poszukam, ale jak nie znajdę więcej przyjaznych, to zrobię tylko tych botów na tyle, żeby było ich sto pięćdziesiąt powiedzmy. No i to chyba będzie wszystko. Są tylko granaty z wrogim botem, już któryś z kolei granat jest właśnie z wrogim. Jest z przyjaznym, dobra. Widzę, że gra mi sprzyja. Sprzyja, że wiecie, sprzyja z przyjaznym, rozumiecie? Śmieszne. No a teraz jakby mi nie sprzyja. Może to są granaty z niesprzyjaznym botem. Dobra, już koniec, sorki. Dobrze, to jest ostatnia skrzynka, na którą patrzę. Jak nie będzie w niej przyjaznych, to wracamy, tak czy siak, ale nie ma w niej przyjaznych, więc wracamy. Tylko nie chce mi się znowu tego robić na piechotę. Znalazłem sobie jakieś autko, najlepiej wyścigowe. Ale wszystkie tu mają zablokowane opony, no dlaczego? Tu nie... Lama, co ty tu robisz? Te lamy zaraz zaczną wchodzić ludziom do domu. Powinni coś z tym zrobić, szczerze mówiąc. W poprzednich sezonach lamy nie wchodziły na dom. W poprzednich sezonach to lamy mogły być praktycznie poza wyspą, ale nie będę przypominał o tych błędach. Co ciekawe, tutaj nie ma botów, w miejscu, w którym teoretycznie być powinny. Mam nadzieję, że dostanę jakieś przyjazne. Nie, już żadnych nie dostaję, czyli albo gra uznała, że może nie chcemy wywalonych serwerów, albo możliwe, że tak, chyba gra tak po prostu uznała, bo żadnego przyjaznego bota nie chce mi dać. Jeszcze tu mogą być. No tu mogą być. Tu jest taka skrzynka. Nie, dobra, nie ma żadnych, naprawdę. Gra przestaje generować. Myślę, że jakbym grał z jakimś kolegą, to byłoby to dużo łatwiej znaleźć, ale gram sam w tym momencie. Nie mam żadnego towarzysza do szukania granatów z botami, także muszę radzić sobie sam, co nie zmienia faktu, że zabawa jest przednia. Jak widzę, ile botów po prostu jest w jednym miejscu. No to to będzie co najmniej sto dwadzieścia botów, no sto piętnaście może, bo kilka się spełniło na dachu, ale zaszokowało mnie to, że one w ogóle nie wychodzą na dach mimo wszystko. Ale zaszokowało mnie to, że one w ogóle nie wychodzą stąd, chociaż miały przez chwilę taką możliwość, więc wow. Ale będę to za sobą zamykał, bo inaczej mogłyby wyjść, a ja bym tego nie chciał. Okej, one jednak są głupie jak szpadel. Moja droga armio, przyszły dostawy żywności oraz siorbów. Proszę o to, to dla was. Siorby.
Niektóre boty usilnie próbują stąd wybiec, jednak inni im na to nie pozwalają. Oto moja twierdza, oto mój bunkier. Przez jakiś czas musiałem się tutaj chronić. Ale ostatnio słyszałem, że tu jakieś nielegalne zgro... A co to za nielegalne zgromadzenie? Dobra, wypuśćmy te boty, bo i tak więcej ich nie zbiorę, więc zniszczmy te budowle, niech one se wyjdą, bądźcie wolne, ale one chyba nie mają zamiaru stąd wychodzić. A jednak mają! O mój Boże, dobra. Po kolei, proszę. Wybiegły jak <laughs> dzieci ze szkoły pod koniec roku szkolnego. Tak boty wybiegają z schronu. Co tu się stało? To chyba są skutki pewnego wirusa. Nie chcę nic mówić, ale niektórzy tutaj nie chcą trzymać dystansu i powinni to robić, ponieważ jak wiemy, jesteśmy cały czas podczas... A dobra, już posłuchaliście się, proszę po kolei. Jeszcze wy. Proszę, teraz wy. Kolego, troszkę w bok. Dzięki, naprawdę. Duża część skarbca postanowiła jednak jeszcze chwilkę zostać, żeby się ze sobą zapoznać, ale myślę, że mogę ich zachęcić. Po kolei proszę. O, no właśnie, i o to chodziło. Miało być po kolei, ale tak też można. Już, już uwalniam kolegę, uwalniam. Fajnie się bawiło? Proszę opuścić schron. Zamykamy schron. O kurde! Ale że was jest aż tyle? Jakbym teraz wam postawił takiego bounce pada, to ale to będą lagi. E... To niesamowite, jak wiele radości może dać postawienie kilku botów. I widzę, że korzystają chętnie z tego rozwiązania, które można nazwać trampoliną. Jak widzicie, bardzo chętnie podchodzą, żeby skorzystać, jak na placu zabaw. Cieszy mnie to, że mogą sobie z tego skorzystać, ale teraz ta ściana jest smutna. Tutaj nie ma żadnych takich przywilejów, dlatego ja bym tu chętnie taki postawił, ale... O, udało się! Udało się postawić tu taką... Yy, właśnie to zniszczyliście. Musieliście to robić naprawdę? A tym jakże zbagowanym akcentem kończymy ten odcinek, a ja chyba będę musiał umyć sobie oczy, bo nie zapomnę tego, co widziałem przez ostatnią godzinę.